Rafał Witek, Wściekły chomik. Angelika dostała chomika i oczywiście następnego dnia wyniosła go na podwórko w słoiku po ogórkach. Jaki on słodki! Zachwyciły się koleżanki. Każda chciała go pogłaskać, przytulić albo pocałować w malutki pyszczek. Podawały sobie chomika z rąk do rąk, piszcząc przy tym z zachwytu, aż tu nagle... Ała! Ryknęła Monia. Ugryzł mnie w wargę! Może ma wściekliznę? Jęknęła Daria i odsunęła się na bezpieczną odległość. Proszę pani, na pomoc! Zawołała Ada do dozorczyni, która akurat przechodziła obok. Atakuje nas wściekły chomik! Dozorczyni delikatnie chwyciła zwierzaka i obejrzała go ze wszystkich stron. Nie jest wściekły, tylko zmęczony, powiedziała wreszcie. I chce mu się pić. Naprawdę? Zapytała z nadzieją Angelika. Oczywiście, zwierzęta to nie zabawki. Każde zwierzę może ugryźć, nawet te najbardziej oswojone. Wystarczy, że coś je wystraszy, zaboli albo rozzłości. Na przykład nadmiar czułości. Dlatego do zwierzaków trzeba podchodzić ostrożnie i z szacunkiem, a nie rzucać się od razu do całowania.